Moi drodzy, witam was wszystkich przed rozpoczęciem filmu. Sorry, że w taki sposób, ale był to gruby film, było ciekawie. Zobaczcie, jak mi się udał montaż. Wygraliśmy arenę, w której mieliśmy przeciwko sobie z może koło 3 na 2 graliśmy do końca i dzięki Matiemu i mi udało nam się wygrać. Ja wam życzę miłego oglądania tego filmu. Zobaczcie sami, jak to wyglądało. To jest grube, to pójdzie na YouTube'a, jak to się uda wygrać.
To są jaja jakieś. Chłopy nas nie mogą zrobić. Wow.
O ty! No co? Co? No co?
Dobra.
<laughs> Drodzy widzowie, dla których nagrywam film, bronimy się od około 5 minut przed przeciwnikami.
Chłop nas próbuje.
Jeżeli się uda, to wrzucę ten film na YouTube'a. Jeżeli nie, to nagrywam go tak dla siebie. <laughs> A od których on diaksów przyszedł?
Bo to jest komedia. Od lewych, od tych po lewej chyba jakoś się zjumpował.
Idzie znowu.
Nie wiem.
Nie, oni się szykują chyba.
Ale oni tak... Bo oni już wiedzą, że my jesteśmy tak jakby za dobrzy.
O, idzie znowu.
Ladery.
Wracaj do bazy! O ty cwaniaku jeden. On ma downa. On... O ty!
Dobra, ale stracił dużo hapsów. Ja sobie jeszcze refilka zjem. Nie, on będzie klaczował co chwilę. Na górze nikogo nie ma. Mogę tu?
My to wygramy, musimy wygrać.
Minuta 50. Jeszcze jeden. Idą w trójkę, idą w trójkę, bo ja to widzę. Nie, nie będę jeszcze pił poty na jumpa. Pota na jumpa i...
Czekaj, ja kupię za chwilę Fireballa. Wasza przygoda w Minecraft Bedwars dobiega końca. Łasia sia! Pyk! Pyk!
Dobra.
<laughs>
Oni chyba nie mogą naprawdę. No ten... Kirto 13 się dosyć dobrze klepie, ale reszta to same krzaki.
Ja muszę zrobić jedną rzecz, bo oni z tego korzystają i robią sobie bazę, z której chcą nas rzucić do Voidu.
Dobra.
Dobra, pozbierałem.
Idzie znowu. Już nie. <laughs> Bez kitu! To jest najdziwniejszy film live w historii mojego kanału. Oho, perełką będzie się tepał.
Perła, perła będzie. Ja chyba diamenty szykuję.
Patrz!
Będą prota sobie. Będą prota robić. Idzie, idzie. Idzie od środka ten, kto się dobrze klepie.
Wiesz, co ja mu powiem?
Ja pierdolę.
Wytrzymaj 3 sekundy.
2, 1.
Gdzie on jest?
Spadł, spadł.
Ty, jak on żyje, jak on spadł? Co jest 5?
Na czacie zobacz, że on umarł, a gra tak czy siak. Tak jakby dwa razy umarł.
Trafię? Powiedz, że trafię. Trafiłem! Diamentowy nie żyje. Ale go nie, jednak żyje.
O, sadgę.
Ale kupuję se 12 refila. <laughs> Jest! Łoja! Nara!
Dobra jest. O, idzie. Idzie krzakuś.
3, 2, 1. O ty. <laughs> Tak!
Dobra, spadł debil.
Już mamy przewagę. <laughs> Ej,
Dobra, to jest raczej wygrana arena, panowie.
to jest najgrubszy film na moim kanale.
To jest raczej wygrana arena. Co to w ogóle jest?
Ja to Raptorowi wyślę później.
Przez całą arenę praktycznie. Mieliśmy fokusa i bronimy się jak możemy.
Ale gdzie on jest?
Pewnie gdzieś w bazie kampi. Albo... O, łuk, łuk.
Łuk.
Dobra, on gdzieś tam stoi, z łuku będzie strzelał. Menda jedno.
Widzę go na midzie jest.
Tam idzie, jest dobra. Jaki kill. A my jesteśmy w gorszej sytuacji.
Czemu?
Czekaj, ja sobie potę na jumpa. O, chyba za emeraldy sobie ukupił. Kolega.
Ale dużo HP straciłem.
O shit! O nie.
Spadłeś?
Tak. Ej! <clears throat> Możesz iść... Nie! Nie rób tak, bo on cię na pewno zrzuci. Możesz iść, stary, od zielonych na mida. Do góry się pobuduj na ten zielony most. Idzie, idzie! Tak!
Jest! Jest! O! Jest!
No i widzowie YouTube'owi, oczywiście nie ci z live'a, dziękujemy wam. Taki szybki film, żeby pokazać wam, jak grają gracze na Coxcraft. Mieliśmy fokus od trzech drużyn, wygraliśmy grę. Dobra, ja wam bardzo serdecznie dziękuję, widzowie YouTube'owi, za dzisiejsze spotkanie. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie i cześć!